Jak mi było sześć lat, to rozwidział szumny obrazek we książce o niezbadanym lesie, co miała tytuł Historyje żywobyciu. To był boa dowiciel, co łykał dziko bestyjo. Wejrzyjcie się na kopię tego rysunku. We książce stoło: boa dowiciele łykają swoje ofiary bez gryzienia. Nieskorzej nie wiedzą się rady ruszyć i śpią bez sześć miesięcy trowienia. Potem żech myślał mocka o przygodach we dżungli i poradził farbiatym blajsztyftem narysować swój pierwszy obrazek. Mój obrazek numer jeden. Wyglądał tak. Swoje arcydzieło żech pokazał majoryntnym i spytał się ich, jeśli mój obrazek jest do nich straszny. Powiedzieli, straszny? Czemu chut by miał być straszny? Ino, że joch nie narysował huta. To był boadowiciel, co, co trowił elefanta. Tak co... Toż narysował postrzodek od boadowiciela, tak co by majoryntni mogli spokopić. Oni dycki potrzebują więcej duplikowaniu. Mój obrazek numer dwa wyglądał tak. Majoryntni doradzili mi ustawić obrazki boadowicielów tak otwartych, jak też zawartych i zainteresować się za to geografią, historyją, rachunkami i gramatyką. Toż jak mi było sześć lat, to dał pokój ze na isto, na, ze na isto szumną karierą malyrza. Nie podarzył mi się obroże, obrazek numer jeden, ani obrazek numer dwa i to mnie odwiodło. Majoryntni nic nie wiedzą się rady spokopić przed siebie i bajtle męczy tak wszystko porząd duplikować. To, że musiał się obrać inkszy fach. Nauczył się lotać fligrami. Obleciał całki świat. I geografio to prawda, moc mi się przydała. Wiedział, jak jednym wejrzeniem poznać Chiny albo Arizona. Przydało się, jak się stracisz w nocy. Bez całkie swoje żywobycie miał siła kontaktów ze wieloma istymi ludźmi. Żył ze majorentnymi. Widział ich z bliska. Nic to nie polepszyło mojej opinii o nich. Coch trefił jakiegoś, co się zdał bardziej światły, to mu pokazował obrazek numer jeden, co że go dycki miał. Próbował żech się dowiedzieć, jeśli to jest osoba, co richtig poradzi spokopić. Ale on zawsze odpowiadał, to jest chód. Toż nieskorzej nie prawił do niego ani o boadowicielach, ani o niezbadanych lasach, ani o gwiazdach. Schodził do jego poziomu. Łosprawiał o brydżu, golfie, polityce i bintrach. A majorentny był rod znać takiego usądnego chopa. I teraz przejdziemy do Liszki. To w ten czas naszła go Liszka. Dzień dobry, powiedziała Liszka. Dzień dobry, odpowiedział pięknie mały princ, co się obrócił, ale żadnego nie obejrzał. Sam rzekł je, prawił głos, pod jabłonką. Ktoś ty je? Spytał mały princ. Jaki tyś jest piękny. Joch jest Liszka, powiedziała Liszka.
Pōdź sie pobawiymy, zaproponowoł mały princ. Jeżech taki smutny. Nie mogã sie z tobōm bawić, powiedziała Liszka. Nie jeżech ôswojonŏ. Ach, wybocz, powiedział mały princ. Ale po chwili medykowaniu dodał, co to znaczy oswoić? Tyś nie jest stąd, powiedziała Liszka. Co ty sam szukasz? Szukam ludzi, rzeknął mały princ. Co to znaczy oswoić? Ludzie, powiedziała Liszka, bo oni mają flinty i polują. To straszno łostuda. I kurzynta trzymią. To jest wszystko, co ich interesuje. Szukasz kurząt? Nie, prawił mały princ. Szukam kamratów. Co to znaczy oswoić? To jest coś, co się o tym durch zapomina, powiedziała Liszka. To znaczy zbudować nici. Zbudować nici? Genau, powiedziała Liszka. Do mnie jeżeś, do mnie żeś durch je nic inkszego jak mały synek, co je taki sam jak sto tysięcy inkszych małych synków. I mi ciebie nie potrza. A ciebie nie potrza mnie. Do ciebie jo nie jest nic inkszego jak tako sama Liszka, jak sto tysięcy inkszych liszek. Ale jak mnie oswoisz, to będziemy się potrzebować. Do mnie będzie, do mnie będziesz jedyny na całkiem świecie. Do ciebie ja będę jedyną na całkiem świecie. Zaczynam miarkować, powiedział mały princ. Jest taki jeden kwiotek. Mnie się zdowo i że ona mnie oswoiła. Możno ja, prawiła Liszka. Na ziemi wszystko może się dziać. O, to nie ma na ziemi, powiedział mały princ. Liszka wyglądała na udziwioną i ciekawą. Na ikszej planecie? Ja. A na tej planecie są myśliwcy? Nie. A to ciekawe. A kurzynta? Nie. Nic nie ma perfekt, jękła Liszka. Ale Liszka wróciła do swojej idei. Moje żywobycie jest porząd takie same, prawiła Liszka. Ja poluję na kurzynta, a ludzie polują na mnie. Wszystkie kurzynta są takie same i wszyscy ludzie są tacy sami. I bez to cni mi się trochę, ale jak mnie oswoisz, to będzie choby mi słońce wziąło na życie świecić. Byda znać klang kroku, co jest inkszy od wszystkich. Inksze kroki będą mi nakazować kryć się pod ziemię. Twoje będą mnie wołać spod ziemi jak muzyka. A wejrzyj tam. Widzisz te pola łobielo? Nie jem chleba. Łobiele mi do niczego nie ma potrzebne. Pola łobielo nic mi nie wspominają. I to jest smutne. Ale ty masz włosy, co mają złoto farba. Pomyśl się, jak pięknie mi było, jak pięknie by było, jakbyś mi oswoił. Łobiele, co tyż jest złote, wspominałoby mi ciebie. A ja bych rod słuchał wiatru we łobielu. Liszka umilkła i dziwała się długo na małego princa. Proszę cię, łoswój mnie, powiedziała. Fest bych chciał, odpowiedział mały princ, ale nie mam za wiele czasu. Mam kamratów do znodnięcia i pełno rzeczy do poznania.
Rozumie sie ino to, co sie ôswoi, rzekła Liszka. Ludzie już niy majōm czasu na rozumiynie. Kupujōm rzeczy cołke fertich we sklepach, ale, ale niy ma czegoś takigo jak sklep z kamratami. Tōż ludzie już niy sōm kamratami. Jak chcesz kamrata, to mie ôswōj. A jak sie to robi? Powiedzioł mały princ. Musisz być moc cierpliwy, ôdpowiedziała Liszka. Nojprzōd siedniesz kōncek dalij ôdy mie, tak, tak do trŏwy, byda na ciebie sie dziwać krajym ôka, a ty nic niy bydziesz gŏdać. Gŏdka przinosi ôstuda. Ale kożdy dziyń bydziesz siedzieć troszka bliżyj. Na drugi dziyń mały princ przyszoł nazŏd. Lepij jakbyś przyszoł nazŏd ô tyj samyj godzinie, powiedziała Liszka. Jak bez przykłŏd przyjdziesz ô sztwŏrtyj po połedniu, to ô trzecij już byda sie cieszyć. Jak godzina bydzie sie bliżyć, to jŏ byda corŏz bardzij rŏd. Ô sztwŏrtyj byda już sie tropić i podskakować. Pokŏża ci, jaki rŏd żech je. Ale jak przyjdziesz ô bele jakij godzinie, to niy byda wiedzieć, na jakõ godzina serce narychtować, żeby cie przywitać. Trza mieć swoje ôbyczaje. Co to je ôbyczaj? Spytoł mały princ. To tyż sōm take rzeczy, co sie ô nich durch zapōminŏ, powiedziała, powiedziała Liszka. To skuli nich jedyn dziyń je inkszy ôd reszty dni, jedna godzina ôd reszty godzin. Je bez przykłŏd ôbyczaj pośrōd moich myśliwcōw. Kożdy czwŏrtek tańcujōm ze dziołchami ze wsi. Beztōż, beztōż czwŏrtek to je do mie szumny dziyń. Moga sie pōjść na szpacer aż do winnic. Ale jakby myśliwcy tańcowali we bele jaki dziyń, to kożdy dziyń by bōł taki sōm jak wszyske inksze, a jŏ bych niy mioł żŏdnych feryji. Tōż mały princ ôswojił Liszka, a jak przyszła godzina jejich rozstaniŏ, ach, powiedziała Liszka, Liszka, byda płakać. To je twoja wina, prawił mały princ. Nigdych niy chcioł cie skrzywdzić, aleś, aleś chcioł, żebych cie ôswojił. To prŏwda, rzekła Liszka. A teraz będziesz, a teraz będziesz płakać, powiedział mały princ. To prŏwda, rzekła Liszka. No toż ty, tego, ty z tego nic nie mosz. Toć, że mōm, rzekła Liszka, skuli farby pól ôbielo. A potem dodała, idź wejrzeć na róże. Spokopisz, czymu twoja jest ekstra na całkim świecie. Niyskorzij przyjdź nazŏd do mnie, żeby się ze mną rozestać, a ja ci daruję sekret. I ja myślę, że e, to jest super.